Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam. Jak już widzicie, drodzy Państwo, mamy czysty strój, to chyba od tego śniegu tak naprawdę. Być może, mam taką nadzieję, że uda się w tym odcinku już dotrzeć do tego hangaru. Słabo mi się to podoba miejsce, słabo, drodzy Państwo. Spójrzcie proszę, jak tu mrocznie. W ogóle co to leży na tej ziemi? Dobra, już wiemy, do czego to służy. Mam nadzieję, że nie będzie nam potrzebne tutaj.
Hey, hey, you out there! Hey, uh, see if you can find something to pry this door open. Those access tunnels lead to the Snowcat garage. I can get us inside.
Skąd ty, koleś, mówisz?
Have you found anything yet? Come on, hurry, before those things come back!
O które bramy wjazdowe tu chodzi? Gdzieś tam dalej. Nie, dobra, lecimy, drodzy państwo. No cześć. O, ale nam łeb urwał, drodzy państwo. Drodzy państwo, dobrze, że się odrodziliśmy w tym miejscu. No musimy to zrobić. Ja wiem, że to jest jedyny nasz zastrzyk życia.
Gdzie oni tu mają ten tunel, drodzy państwo? Tu tędy nie przejdziemy. Może to jest sposób na nich, aż za nie mówiłem, wstrzymałem oddech. Czy to tu będzie ten tunel? Chyba tak. Znajdź drogę przez tunel. Tu jakieś przyśpiewki trwają. Czy to mi się wydawało już tylko od tej gry? Że też tamta babka nie mogła nas zabrać stąd.
Nie wiem, czy ucieczka w tym wypadku to jest dobry sposób. Może się nam udać. Nie wiem, do tej pory nie rozważałem takiego stylu gry, aby uciekać przed nimi, ale może to jest łatwiejszy sposób na nich. Dobra, idziemy to podnieść. Nie, dobra, idziemy na dół, bo ja już mam Państwu też świeczce tutaj latareczką, nie? Okej, czyli możemy spluwą rozwalić te skrzynki. Dobra wymiana, jeden nabój za sześć. Opłacało się to nam w tym momencie. Strzałka niby każe tu iść.
Pusto. Nie chciałbym tego przechodzić drugi raz, drodzy państwo, też. Więc postaram się grać zapobiegawczo. Dobra. Mamy punkt kontrolny. Jest zdrowie. To już duży plus dla nas. One wybuchają jakoś dziwnie. Już? Spokój? Wydawało mi się, że chodziły jeszcze tą drogą. Naprawdę teraz się czuję, że walczymy o każdy paseczek zdrowia. Nie możemy też tracić niepotrzebnie naboi. Jak ja nie lubię takich wąskich przejść. Bo tu zawsze może coś na nas wyskoczyć, drodzy państwo. A co wy sądzicie o tych tunelach, nie? Jakby jakaś ręka tu ze ściany wyskoczyła, mocarny przeciwnik. Coś w rodzaju żółwia ninja. No chyba wykrakałem.
Tak mi się tu, drodzy państwo, w tym dłuży każdy z odcinków, że nawet sobie nie wyobrażacie. Wydaje mi się, że już nie wiadomo, jak długo gramy, a to po prostu jest takie przerażające. I przez to też taką reakcję daje. Ja nie chcę do niego podchodzić, wolałbym to jakoś po cichu załatwić zdecydowanie. To zobaczmy, jaką on ścieżkę sobie oba obrał. Już mi się od tego wszystkiego język plącze. No i z tych na ścianie też można jeszcze coś zebrać. Skrzynka, długo nie było skrzynki. Co dostaliśmy?
Nice.
Dekoder w idealnym stanie. Pytanie, do czego by nam mógł posłużyć dekoder? Czy byśmy utkwili tu? Skoro tu była skrzynka, to mogła to być ścieżka poboczna. Gdzie jest główna w tak...
Mhm, już przeładowałeś. Świetnie, kolego, tylko czemu tak późno? Aż tu mu ręka odprysła. Dobra, ale czy my dostaliśmy element, który... Aha, to możemy sprzedać sobie swobodnie. Ciekawe, ile to jest warte. Kurde, i straciliśmy przez niego życie, a właściwie przez nieprzeładowaną broń, ale tu już chyba jest wyjście. Będziemy mogli sobie podleczyć się. Chociażbym wolał przejść tu na tamtej ilości zdrowia, nie wykorzystywać tak szybko. Garaż, dobra. Czy my właśnie tu nie mieliśmy dotrzeć? Chyba tak. Dobra, tu już ładnie było bezpiecznie. Heh. Nie mówcie, że nas tu rozerwie w garażu na sam koniec odcineczka. Nie, to wyrównywanie ciśnienia. Dobrze.
Oh, shit!
Hey! We need some help here! Kill those things! Got my own problems to deal with!
Mhm. No chodź, kolego. Pięknie. Mówiłem, że się spotkamy z tamtą jeszcze.
Now get up here. Door's jammed.
Dzięki, dzięki.
Hurry! More of those things.
Czyli co, musieliśmy ich wybić, żeby się dostać do ciebie? Nieźle to sobie gro wymyśliłaś. Było ciekawie. Dobra, ale musimy tutaj oczywiście przepiąć przewody, wtedy drzwi się w cudowny sposób otwierają.
See you again.
Oh yeah, why's that? Huh? You left me out there to die?
And you tried to kill me back on your ship. Guess that makes us even.
Look, I don't know if you noticed, but things have kind of gone to shit out there. Hey, you don't have to like me and I don't have to like you, but Elias was right. We don't stand a chance alone, but together we might just make it out of here alive.
Fine. If I can get that snowcat fixed, it'll get us to the hangar. You need to open the main gate. Control should be that way.
How do I know I can trust you?
Here, take this. You'll need it. Those things are everywhere.
Name's Jacob, by the way.
I know who you are.
Dobrze, ale mamy inną broń. Okej, czyli jak to działa? Tu nie. Dobra, do ogarnięcia. Mamy nową spluwę. I drodzy Państwo, w tym oto miejscu zakończymy ten odcinek. Cześć, do zobaczenia.